Dobra, jeszcze raz witam wszystkich w kolejnym odcinku Krwawej Łaźni. Tydzień temu udało się wygrać, zobaczymy, jak będzie dzisiaj. W środku hmm, samo Nightingale Whispers i, i poznaj moje zasady z mojego klanu, do którego dołączyłem, Underground. No cóż, poczekamy. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądać. A tak z innej beczki, po dzisiejszej łaźni mam zamiar wbić Credo na setny. No tak po prostu, nie wiem, no lubię ten przedział, miło go wspominam i chcę znowu na nim pograć. Dlaczego? No, no tak jak powiedziałem, po prostu miło wspominam. Ale nie martwcie się, łaźnia będzie dalej nagrywana, ponieważ mam postać Weor. Co prawda łowcę, no ale stawiam dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że jednak zmienię na, tan na tanca. Tak, wiem, pewnie zaraz będą komentarze. Tak, bo łowcem by się nie dawał rady. No i nie dawałbym, no i, no i dobrze, no i co z tego, ale tancem daję radę, no i pozdro. Okej, no to zobaczymy, jak to będzie. Ferrer znowu chce. No, mogę z nim paść, on jest dobry. Mam nadzieję, że tak jednak nie będzie. Okej. Chyba mi wszedł dotyk? Tak. To nie, źle wróży, nie lubię tak na początku, bo potem lubią być niespodzianki. Mam nadzieję, że nikt mnie nie dobije, bo potek nie mam, tak jak ostatnio. Jakoś zapomniałem o tym. U, drugi dotyk. Uleczył się. Jest O R do sześćdziesięciu. Okej, dobra. Udało się. Eee, co został? Freziu, Shathaba, jakiś Izohate? Nie wiem, kto to. Gdzie to, kto to? Izuhate. Eee, Hawołaj, Nefarius, poznajemy zasady i Joachimek. A, Nefarius chce walczyć, okej. Dobra. No, tropiciel. Pewnie zimno i odrzut. No ale cóż.
On przedłuża, czy ja mam laba? Laga, aha. Dobra, nie przedłuża. No to jest właśnie manch, minięto O R. No to boli na tamco, niestety. Zmienimy coś, bo się skończyło. Yy, niech będzie takie coś. A my podeszliśmy i dostaliśmy bułę. U, i C B K. Fajnie. Ciekawie się robi. Ale wszedł dotyk, bonus za bonus. U. No, bolałoby. Ale jest już przyspieszenie. Ratunek dobity. Żeby tylko nie siadło zamrożenie i odek, bo potem muszę robić krok. I nie mam przyspieszenia. No dobra. O, o, klątwa. No nie, no, no to nie wiem co ja... Dobra. No szataba, no. Adrianowi minął O R. Mam nadzieję, że mnie nie ominie. Bijemy. Mam więcej S A. O, zamrożenie. Niższe dziesięć energii, to dużo. Nawet bardzo dużo. No i dostaję baty. Znowu krytyk i... I, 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 i... Dobra. Nie mam energii. Ale może ja minę. Ja minąłem. No. Wow. Pff. Oh. Dobra. Teraz Havoline, tak? Nie lubię atakować. Ogień czy zimno? Havo bije ogniem zazwyczaj. No i jest ogień. I podwójny. Żeby teraz nie wyszła mu płonka. Ale żeby teraz mu nie wyszła płonka. Ojeju. Boli. Boli bardzo. Będzie próbował omijać. Ominie. Nie ominął jeszcze. Ale teraz mam jeszcze mniej. Jezu. Luju. Leżę. Nie leżę. Ja pierdyle. Co on mi tak uniki robi?
On ma jeszcze ratunek. Nie ma ratunku. Lol, ja doszedłem wcześniej, czy on nie ma ratunku? O panie. Co się dzieje? Co tu się dzisiaj dzieje? Freziu. Chyba najlepszy mag z nich wszystkich. No dobra. Krytyk. Jest przyspieszenie.
A little heartbreaking, can't deny. Broken windows.
U, nie, nie, nie. Zamro. Jest dotyk. Jest dotyk. Ratuje. Trzeci cios. Elegancko. Wow.
By the rips in my blue jeans, tied up in a daydream.
C B K. Jest O R dobity.
Buried the waist down,
Jeden cios. Żeby nie klątwa. Udało się. Dobra. Joachimek w finale. Nie wiem, nie wiem, Paladyn, nie walczyłem z nim nigdy. Kto to jest w ogóle? Nie wiem, możecie sobie sprawdzić profil, bo ja nie kojarzę totalnie. To bijemy. Wszystko mam? Mam. Ja coś czuję, że to może być jakaś niespodzianka. Ale mi ładnie gry siadło. O Jezu. Tysiąc. Po pierwszej turze. O Jezu, obniżenie pancerza, redukcja niszczenia. A, ja mam redukcję niszczenia, mam tą broń od głębokiej z eventu. Ciągnie go to gry po pierwszym hicie, a mi jeszcze nic nie wbiło. Bo dalej, o, już się wyzerowało, no tak jak mówiłem, to jest właśnie głęboka rana. O, dobra, powiem wam, że chyba wygrałem. Jeszcze dotyk. Powiem, nie, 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 to jest po prostu impossible. No, no, po, nie, no ja nie wiem co powiedzieć. Najlepsza łaźnia ever. No i teraz takie nawiązanie, bo dzisiaj jest ósmy, ósmy, tak? A osiem to jest po prostu moja ulubiona liczba. No i to się po prostu potwierdza. Nie wiem, czy to przypadek, czy nie, wyszło mi. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. I do zobaczenia na szlakach Margonem. Cóż mogę więcej powiedzieć. Mam nadzieję, że się podobało. Do usłyszenia. Tutaj jeszcze plakietkę tylko zobaczymy. No to co? Żegnam.